Podczas Światowych Dni Ofiar Wypadków Drogowych Stowarzyszenie i Fundacja Przejście organizuje spotkania, których celem jest wspieranie rodzin ofiar, ale i szeroko rozumiana profilaktyka. Tegoroczny program został skierowany do młodzieży.
Brakuje oferty dla starszych uczniów, uczniów szkół średnich już, liceów i, i studentów. A należy pamiętać, że młodzi ludzie, młodzi kierowcy są najbardziej zagrożoną grupą w ruchu drogowym.
Aby wypełnić tę lukę, do Tarnowa Fundacja Przejście zaprosiła młodzież na pokaz Roadshow.
Wypadek, wydaje mi się, nie jest odpowiednim słowem. Powinniśmy mówić o zdarzeniach drogowych, ponieważ w większości z tych zdarzeń można uniknąć. I właśnie na ten temat mówi program Roadshow. Jest to spotkanie bezpośrednie z osobami, które ratują ludzkie życie w wypadkach, ale także mm, przeżywają te wypadki. No i także z rodzinami ofiar śmiertelnych. Najważniejsze przesłanie to jest to, że możemy wpłynąć na bezpieczeństwo ruchu drogowego i możemy uniknąć wielu zdarzeń drogowych.
Więcej na temat programu Roadshow w naszym kolejnym materiale.